Hej, z tej strony Frat101, a to jest drugi odcinek z serii Piraci z Karaibów. <clears throat> Tak, dziś zagramy sobie drugą... O! Zagramy sobie dzisiaj drugą część. Czyli to będzie... Co to będzie? Co to będzie? Tortuga. Tryb fabularny. A więc tak, przewinę... O, to będzie sobie leciało, ale przewinę ten, chyba jak będą... Nie, przepraszam was, to przecież nie jest Star Wars. Chciałem powiedzieć, że przewinę tylko ten spoiler od tego, co stworzył tą grę. Przepraszam. <laughs> Bo właśnie przed chwilą też grałem w Star Warsy, <clears throat> żeby sobie przypomnieć, jak tam jest, bo będę też to nagrywał. I właśnie przewinąłem sobie tam to dawno, dawno temu w odległej galaktyce. <clears throat> A więc tak, to jest druga misja, która się nazywa Tortuga, to się to przegnie. I właśnie będziemy szukali ochotników do naszej jakby załogi. <laughs> Na razie ich mamy tylko dwóch, więc to jest bardzo wielka załoga. Ale jedziemy po czterech. Dziewczynę i trzech chłopaków. O właśnie, tak oni wyglądają. W sumie tu będziemy mieli naszego przyjaciela pana Gipsa. Oh yeah. Ten moment będzie zaraz fajny. Dawaj kasę. Ten sobie pachę myje. Wiesz, mała. Okej, więc będziemy robili tak jak w tamtym odcinku. Nie zbieramy kasy, nic, tylko przechodzimy, żeby było jak najszybciej. <clears throat> Dobra. Którym to się strzela? Aha. Okej. Kończymy. Szybko, szybko, dobra. Cutscenka. Bardzo was przepraszam, że wczoraj nie mieliście odcinka, ale byłem na rajdzie z harcerzami, bo jestem harcerzem. Tak, tak, 30 km do Zwierzyńca jechaliśmy na rowerach. I tak mnie tyłek boli, że... <clears throat> <clears throat> I w ogóle później ze mną, u mnie był kolega, więc nie miałem jak nagrać. Kolega był chyba do 7, później musiałem trochę posprzątać i dopiero mówię, na komputer usiadłem, kiedy już była chyba 8 czy tam 9. I już nie chciałam się nagrywać, więc dzisiaj teraz jest godzina, zaraz spojrzę na Androidku, 13:05. A czemu ja nie mogłam na tego konia usiąść? Aha. Tak jest 13:05. A myślałem, że tam coś będzie. Jest 13:05 i ten odcinek chyba tak będzie... Tak około... Nie wiem. Aha, wiem, o co chodzi. To chyba trzeba rozwalić. Tak około 18, 19, bo <clears throat> nie wiem dlaczego, ale tak jakoś wyszło. Dobra, więc bez zbędnego gadania szybko przechodzimy misję. Lala. Okej, no i tak. Właśnie mamy teraz pana Gipsa i teraz będzie śmieszny moment. Tak, śmierdzisz strasznie. Tamten odcinek, bo pod koniec zacząłem gadać o jakichś tam youtuberach, to naprawdę miałem 15 minut i 28 chyba... Nie, 15 minut i chyba 20 coś sekund. No szybciej, no. Godzinę to robisz. A więc tak. Ale w sumie mi się wydawało, że będzie to dłużej, bo teraz idziemy po małego łysego. Po małym łysym idziemy po tą dziewczynę. A po tej... Aha, jeszcze to było, by trzeba ułożyć. I po tej małej... Znaczy po tej dziewczynie idziemy na tego <clears throat> pedałka. Z fioletową czapeczką.
Szybko pędzimy, pędzimy. Dobra, mały łysy już jest. Mały łysy bez nóg daleko nie ucieknie. No szybko bierzemy łopatę. To będzie skrzynkę, wiedziałem, że wykopię. No dobra, mamy małego łysego. Teraz bierzemy szybko małego łysego. I wchodzimy tam. <laughs> Spoko. Nie, ten mały jednak jest tu potrzebny. Co jest? Małego się nie da wypaść. Gdzie to trzeba? A tam. Okej. Spoko. Szybko, kapitanie. Okej, pan Gibbs. <clears throat> Więc teraz będziemy musieli przejść właśnie po tych po lampach, <laughs> żeby właśnie dojść do tej dziewczyny. I ona właśnie ma takie jakby takie specjalność swoją, że ona wysoko skacze. To chyba mają wszystkie dziewczyny, że one wysoko skaczą. No i to właśnie to będzie ten brylant. Albo w tej szafie, teraz nie pamiętam. Dobra, kimś to uderza szybko trzeba. Okej, brylancik jest. A, jeszcze go nie... Dobra. Co to było? Szybko brylant. Widzicie, takie właśnie są znaczki. <clears throat> Jak ona ma. Okej. Tak jest. No i tak szybko trzeba skakać tu. Okej, papa. I tak chyba będzie tam ich dwóch. No. Tak wiedziałem. Pamiętałem. O, nie lubię tego skakania.
Okej, jednak się udało. Co ja mam z tym zrobić? Lol. Aha, wiem co. <sighs> I tam właśnie będą potrzebni tam dalej tacy siłacze. Nie mały łysy, pan Gibbs. Będą troszkę tacy siłacze jak sumo. Będą mogli wyciągać te klameczki. No wyłaźcie. Okej. To nawet szybko zejdzie ta misja, chyba szybciej nawet niż tamta. Tak myślę przynajmniej. Aha, ja muszę badać tą papugę. Spoko. Co tu? A to... Ja to myślałem, że to trzeba na samym końcu zrobić. To trzeba na samym początku. No, ale ich dużo już jest. Szybko, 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 szybko. I teraz lampa. Co ja zrobiłem? No, Okej, no i papuszka. No i więc mamy teraz wszystkich naszych członków naszej załogi. I wracamy do naszego statku. Do naszej łajby w sumie, bo to do statku nie jest podobne. Naszej łajbuni. <clears throat> Ile ja mam w ogóle pieniędzy zebrałam? Musimy chociaż jeden pieniążek zebrać, żeby pisało. Ile? Ło, ty kurczę, dużo. No i chodźcie, moja załoga. Okej, no i to jest koniec misji. W sumie, no jak one będą takie krótkie, to ja nawet będę mógł po dwie robić, ale dzisiaj na pewno zrobię tylko jedną. O, mało miejsca na dysku. O, a masz ty dziadu. Teraz już się od niej nauczyli załoga. <laughs> Kompas.
Kurde, chciałbym to przesunąć. Da się to przewinąć? O, ale obżarciuch. <laughs> Koniec żarcia. To jest pan nasz pierwszy wróg Barbarossa. Barbossa. Tak, tutaj jest właśnie taka scenka, jak że oni jak mają te właśnie naszyjniki czy te monetki, to oni się stają nieśmiertelni. Jak się właśnie robi noc, albo są, znaczy nie w noc, tylko jak jest taki światło księżyca, jak oni to mają, to właśnie się robią tacy takimi nieumarlakami. A i chyba następna misja to będzie, jak właśnie na tej plaży będzie. Jackuś. Właśnie są trupami, jak oni to mają. A to jest nasz Will. Tak, wszyscy trupy. Wszystkie. Okej, tortuga, poziom ukończony, tryb dowolny odblokowany. Oh yeah. Staliśmy pana Gipsa, pedałka, Aliakcze i naszego małego łysego Martiego. Okej. Chyba tak, skarbiec. No, nawet tam trochę pieniążków mamy w skarbcu. No i więc tak, kończymy i komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak wam się film spodobał. No to pa pa!